Zdjęciowego sceny, w której Zdzisław Tobiasz w roli naszego zwierzchnika majora w jakiejś tam gabinetowej scenie ma nacisnąć guzik takiego, bardzo zabawne to jest urządzenie, już go nie ma, takiego interkomu, guzik, zawołajcie mi tu porucznika, ale jak on się właściwie nazywa, bo już nie Bols, to jak się... O, stop, zdjęcia, kamera, stop. No to jak go w końcu ochrzcimy? Konsternacja, chwila, tam dyskusja, jakieś propozycja, siedzący na zwoju kabli pod ścianą, to była hala zdjęciowa, atelier, taki asystent operatora powiedział, ja na przykład mam na nazwisko Borewicz. Świetne nazwisko, powiedział Szmagiel i tak bohater został do końca ochrzczony. Ten Bogdan Borewicz, bardzo sympatyczny, znany wszystkim w światku filmowym asystent operatora, niedawno zmarł, o czym pan Piotr mnie poinformował, już nie pamiętam mailem czy tam SMS-em, a potem w takim biuletynie Stowarzyszenia Filmowców to przeczytałem. No więc kolejny, którego nie ma. Można zatem powiedzieć, że Borewicz tamten nie żyje, a ja się bronię.